Dzień dobry, szefie. Tutaj mam dla pana dobre informacje. Ponieważ znaleźliśmy na Orchard Vile Avenue takiej siedzibę główną tego całego kartelu, który nam tutaj niszczy wszystkie nasze... No naszą młodzież, tak? Sprzedaje narkotyki i tak dalej.
Dobra robota, zbieraj chłopaków i jedziemy.
Tak jest, szefie. Dobra, kochany. No ja będę za pół godzinki, także nie przejmuj się, będzie dobrze.
Panowie, gotowi wszyscy?
Do widzenia.
Dobra, my będziemy zaraz. Pamiętaj, że masz odjechać. Vamos, muchachos!
Dobra, gotowi jesteście? No to dawać, idziemy. No witam, witam. A kogo my tu mamy? Co się stało? Halo, widzisz mnie? Budź się. Dobra, słuchaj. To kurwa za moich ludzi. A to za całą kurwa resztę. Dobra, spierdalamy.
Staram się.
Hola, muchachos. Maldi Yahi.
O, cześć, cześć.
Zajebista akcja nam wyszła. A
Zajebiste.
No, super jest.
ci co? Też Sicario?
Ta, też.
A, wszyscy.
Miło poznać.
Zajebiście to wymyśliłeś, stary.
Mówisz?
No.
Fajnie. Fajna impreza w ogóle, fajną szef zorganizował.
No, nie jest najgorsza, bywały lepsze.
No. Chciałbym wam podziękować też za pomoc, bo w sumie dzięki tobie, Maldi, miałem ludzi, no nie?
Nie no, luz. W sumie to wydaje się całkiem spoko.
Ahi też.
Jakbyś chciał wpaść na jakiegoś drinka zawsze, to wiesz gdzie podbić.
Aha. Dobra. Zachęciłeś mnie. Dobra, jakieś piwsko tu jest, czy co? Tam widzę coś.
No pewnie,
Jest, weź
Ta jest. Coś jest.
jest,
sobie.
Coś się napić.
Dobra, idę coś zajarać.
No, ja też idę.
Ty, czekaj, ja z tobą pójdę.
To ja sam zostaję.
To dobra.
Tak.
O. O. Szefie.
Hola Ryan, ¿cómo estás?
No, widzi pan. Dzięki chyba mnie to się tutaj dzieje. To cała impreza.
No, powiem ci, że jestem z siebie zadowolony, chłopie. Pierwsza twoja akcja i no, powiem ci, że zaimponowałeś mi, tak?
Znaczy...
Wymyśliłeś naprawdę dobrą zasadzkę i z klasą, i z... No, dużo się działo, dużo się działo. Powiem ci, że pogratulować można, tak?
Mhm. No, Maldi i Jahi mi pomogli też. W sumie ich tylko tu znam.
No, ale oni zorganizowali tylko ludzi, tak?
Dobra, gdyby nie miał ludzi, to by nic nie zrobił.
No.
Też prawda, ale jako że jest nowy, to...
A powiedz mi
No.
jakbym to miał zrobić samemu. Mhm.
Nie wiem, ale podoba mi się, że coś zorganizowałeś, tak? No, pogratulować. A ty jak się czujesz?
No, cieszę się. Cieszę się po prostu, że mogę dla pana służyć.
No i bardzo dobrze tak powinno.
No, mogłem się w końcu zemścić za to, co zrobił ten komendant. I mam nadzieję, że więcej takich zleceń od pana dostanę.
O, tak, jak na razie mi się spodobałeś, więc... A wiesz co, chodź ze mną, dla ciebie kolejne zlecenie, jak tak dobrze się bawisz.
Mhm.
Przejdziemy się na taki, no, na taką fajną ścieżkę, tam ci chwilę popowiadam.
To i tak się zaczęło.
Mhm.
Permisję, patron?
Ola.
Naprawdę.
Dobra. No to tak, sytuacja wygląda w bardzo prosty sposób. No, na razie wszystko z policją mamy ogarnięte, nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze.
Mhm.
Reszta komendantów jest albo zastraszona, albo no po prostu, no nie przejmuj się tym, nie mamy problemu. No to tak, słuchaj, będziesz musiał dla mnie pojeździć po kilku domach, no przez ten tydzień najprawdopodobniej.
Mhm.
I będziesz musiał po prostu pozabijać kilka osób, a przyczyną tego jest to, że po prostu, no powiedzmy wprost, nie płacą mi podatków, tak?
No rozumiem.
Podostawali ode mnie jakieś tereny i nie płacą mi za nie, tak jak było ustalane. No i co ci mogę powiedzieć? Sprawa wydaje się raczej prosta, oni raczej nie są uzbrojeni, nie mają jakichś wielkich armii ani nic takiego, więc powinieneś dać sobie radę. No, jeżeli będziesz miał jakiś tam problem, choć szczerze w to wątpię, to wiesz, masz chłopaków, masz sprzęt, masz wszystko do dyspozycji. Można powiedzieć, że ufam ci na tyle, żeby ci pozwolić na to.
Mhm.
Co ja tam jeszcze... A, no właśnie. Powiedz ty mi, Ryan, jak ty się czujesz tutaj u nas?
No jakby na początku się...
Hola, patrón.
Hola, tráeme un poco de vino, rapido. O, para Ryan también.
¿Qué?
Aha.
Dobra.
No, szczerze mówić szefowi?
No, opowiadaj. No, szczerze, szczerze.
Szczerze mówiąc, to na początku się bałem.
No ale czego tu się bać, sami mili ludzie.
Zagroziliście mi.
A, no może.
Ale rozumiem, sam bym tak zrobił.
Jakoś muszę utrzymywać tu wszystkich w porządku, tak? Nie może być za dużego rozpierdolu.
No nie mam do szefa o to żalu. Podoba mi się tutaj.
No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze.
Czuję się na pewno bezpiecznie niż w tym gangu.
Gangu? Aha, w sensie w wydziale.
Tak.
No wiesz, dlatego u mnie jest prawie jak u Pana Boga za piecem. A tam to się dzieją dziwne rzeczy, ja się nawet nie wgłębiam. Po prostu dostaję pieniądze i ma być wszystko doprowadzone do końca, tak? Tak jak mówiłem.
Rozumiem.
O, dobra, dobra. To powiedz mi ty jeszcze, Ryan, jak ci się podoba fucha płatnego zabójcy, co?
Nie mam przeciwwskazań.
No, czyli ci się podoba, dobra.
O ile dostaję pieniądze, to się podoba.
A... No i dobrze, a pensja, jak ci się podoba pensja, co?
No, nie mam na co narzekać.
No i bardzo dobrze, lepiej się nie dało. Takiego pracownika to ja szanuję, tak? Dobra, posłuchaj mnie. Ja będę za niedługo udawał się na wyjazd z moim bratem. Na pewno go znasz.
Mhm.
Gadałeś już z nim.
Lorenzo.
I... Tak, dokładnie, Lorenzo. I po prostu... O, dobra, elegancko.
Dla mnie? Dzięki.
Ta.
Dobra, dzięki. Możesz już zawijać. Dobra, wracając, co? Ja jadę tutaj właśnie z Lorenzo na... No, na golfa jedziemy prawdopodobnie. I ktoś będzie musiał się trochę zająć tutaj tym całym bajzelem. No, tak? Ktoś będzie musiał sprawdzać, czy kurwa ochrona ogarnia i czy nic się nie dzieje.
Tutaj na Haciendzie?
A tak, dokładnie, na hacjendzie.
Buenos dias.
Ola, ola. I co? I tego. No i ktoś będzie musiał się tym zająć, tak? A że mnie i Lorenzo nie będzie, to będziesz tutaj razem z moim ochroniarzem, który stoi właśnie pod schodami, będziesz sprawował tutaj taką, no jakby, no będziesz takim drugim szefem ochrony.
Mhm.
Oskar, ven con nosotros. Dobra, idziemy, dawać szybko. No to tak, Oskar, jak wiesz, jutro jadę z tutaj moim bratem na golf. A że jako zostawiam cię samego, no żebyś ogarnął tych wszystkich, agale, żebyś ogarnął tutaj wszystkich, to przydzielę ci Ryana jako twoją prawą rękę.
Patron?
Pasuje ci to?
Sí.
No i elegancko, to mi się podoba. Dobra, panowie. Oskar, idź tam na górę, ogarnij mi tych zjebów, żeby przestali już robić tam imprezę, bo mnie wkurwia ta muzyka.
Bueno.
A tobie, Ryan, a ty, Ryan, masz wolne. Tylko przyjedź jutro około 8, dam ci jakąś robotę, jasne?
Jasne.
No i elegancko, to się widzimy jutro. Powodzonka!
Si, patron.
Nos vemos.
Si.